Siemano kolano, z tej strony Mimi. W dzisiejszym odcinku będziemy kraść Baby Brainroty. I mi pisze, że coś mam tu zrobić, tylko co? Co ja mam zrobić? Halo? Halo? Co ja mam zrobić? Dobra, nie wiem, może wezmę sobie takiego fajnego Coco Fanto Elefanto. A, uciekam! Nawet nikt nie wstał. Wszyscy śpią sobie.
Baby Cocofanto Elefanto.
Mam baby Cocofanto Elefanto, ale fajnie. I mogę go teraz ulepszyć. No nie, nie mam pieniędzy. Oe. Aha, znowu mam. O, już nie mam. O, już znów mam. Dobra, ale już daję dużo przecież. Masz 10. level, jej! A coś tu jest? No, może coś za Robuxiki? Legendarny Secret Lucky Block. Chyba nic tu dla mnie nie ma dobrego. Ale tak w ogóle chyba jakieś cappuccino takie się zrespiło. Trzeba je ukraść. Bo ono jest good, good. Czy ja tam widzę Ezoksekola? Ja chcę Ezoksekola. Nie! Goni mnie! Aha, nie zdążę. Nie! Ała! Ale to bolało. Jeszcze na jakiegoś hotspota spadłem. O, a może zalajkuję grę? Jednak nie. Tu jest Ezoksekolak. Muszę go mieć. No co? Jak tak daleko można wyrzucać? No nie! Chciałem mieć Ezoksekola. O, tu jest kolejny diament. Chodź tu, Ezoksekola. Ej! Biją mnie. Czy jest tu gdzieś może garama? <gasps> Widzę garamę. No nie, no balerina cappuccina mnie goni. No czemu? Ja nie chciałem tak skończyć.
Ja chcę garamę. Dawaj mi garamę, no nie. O, daj. To za jajko wody. Co to za brainrot? Dobra, nie wiem, nie znam go. No czemu te brainroty wstają ciągle? Chcę tylko tą garamę. No czemu? Nie dadzą mi ją wziąć. Co za niefajne gostki. Dobra. A, tung, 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 sahur. Nie. A jestem takim fajnym 6-7. I piszcie w komentarzach, z jakiej gry mam nagrywać filmy. Mam nadzieję, że wam się podoba. No nie, no już się zmieniło. To tak szybko się zmienia. Baby Tralalelita, no nie, no. Baby Pizzanini Elefant, o, ja go chcę. Niech będzie coś łatwego do zdobycia, żebym mógł mu to dać i wtedy go dostanę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pizzanini Elefant. Ja go chcę. O, a tu jest taki fajny o Sekkolach, może go wezmę. O nie! Pobili mnie. No dawaj mi ten Strawberry Elephant, ja go chcę. Tylko za trudne brainrociki tutaj daję. Co teraz będzie? Baby Spaghetti Toaletti to jest jakieś, nie wiem. Ja nigdy go nie zdobędę. I to jeszcze w 60 sekund, to już mniej nawet zostało. O, co ja tu mam? Blueberrini Octopusini? Mam Blueberrini Octopusini, to jest aż epicki, czyli słaby.
Baby Blueberrini Octopusini.
Muszę go ulepszyć, bo mam dużo hajsu. <gasps> Daję już 7000 na sekundę. On jest taki OP teraz. Nie.
Wygenerował mi tyle pieniędzy, ile miałem. A co teraz? A jeszcze spaghetti. Co teraz będzie? Oby coś łatwego. Baby Titanic Tic Tac Sahur? Nie, to nie do zdobycia. Jest coś może, co dużo daje? A co to w ogóle za brainrot jakiś? Jaki brainrot w ogóle jest? A tutaj jest taki 6, 7. A tu idą do mnie brainrociki i cześć, wezmę. Co? Nie lubię ich. One biją. O, już mam milion w ogóle hajsu. To jest takie OP. A tu jest jakiś shop. Może coś kupię? Kupię sobie speda. Niewidka, ale to aż bilion kosztuje. To niemożliwe, żeby zdobyć. Ej, czy ktoś ma tu strawberry elefanta? A nie, to jest tylko to. To nawet nikt nie gra. To teraz Baby Guzini? Nie! Szybko, z Petkoli! I uciekam. <gasps> Tu jest mój kolega! Tu jest mój brat! Muszę go mieć. Tu jest taki fajny 6, 7. O, mam baby Festive Pakra mat mat mat. Ale ja muszę mieć swojego kolegę. Tego fajnego 6, 7. Nie. Idę po ciebie. 6, 7, uratuję cię. Czemu jesteś w nogach Tung Tunga? Nie! Czemu? Wow. 6, 7. Nikogo tam nie ma. Tung, tung, tung. Dobra, położył się. 6, 7. Muszę zdążyć. Nie. Jej, mam 6, 7. Aha, to nie moja baza.
Baby 6 7.
Dobra. Co to za jakieś robuxy?
Wow. Co? Wow. Co? Bunny Baby? Co? No ale to był... Mogłem zdobyć już go. Takiego dobrego. Za 13 sekund będzie inny brainrot, a ja muszę zdobyć tego pizza strawberry. Bo on jest taki OP. Br S Party Pum. No czemu teraz same trudne takie się trafiają? Dobra, to na ten odcinek już wszystko. Hello!